I wouldn't push me if I were you.
Dziś mija równy tydzień od premiery, bądź co bądź naprawdę świetnego Dying Light The Beast. Już prawie udało mi się ukończyć grę, nie będę ukrywał, idzie mi to powoli. Ale co poradzę, skoro w Castor Woods chcę zobaczyć, dotknąć i odnaleźć absolutnie wszystko, co tylko się da. Każdy zakamarek, każdy sekret, każdy detal, który sprawia, że ta gra naprawdę ma w sobie coś. Ja jestem Kelipto, twój przewodnik po cyfrowym świecie rozrywki i w dzisiejszym materiale pokażę ci jedenaście nawiązań, ciekawostek i detali, które mogły ci umknąć w Dying Light The Beast. Dowiemy się, co ma wspólnego Kyle Crane i Kratos, odkryjemy legendę Bobra, a także spojrzymy, co łączy Dying Light z Archiwum X. I jeżeli podoba Ci się taki format, to świetnie się składa, bo nowe materiały wrzucam od dwóch do trzech razy w tygodniu, a jeśli jeszcze nie widziałeś moich poprzednich odcinków z serii o Dying Light, to gorąco polecam nadrobić, bo jest warto. A teraz
If you want to hike and play, Castor Woods is right away. Grab your boots, your pack, your snack. Just don't forget to watch your back.
zaczynajmy. Zacznijmy od czegoś, co stało się absolutnie flagowym elementem Dying Light The Beast, a mowa tutaj o Bobrze. Tak, Techland naprawdę poszedł w pełni w stronę naszego wspaniałego mema, który zdążył stać się legendą i podbić cały świat.
Pierdolę, patrzcie, co dostałem. Bóbr, kurwa!
Trzeba przyznać, że Techlandowi udało się wpleść tego mema w sposób, który nie tylko bawi, ale też świetnie wpisuje się w klimat Castor Woods.
Ja pierdolę, jakie bydle!
Podczas eksploracji możemy natrafić na pomniki bobrów, które stanowią w sumie część znajdziek, które same w sobie są zabawnym smaczkiem, a także zdradzają nam co nieco historii Castor Woods. Ale prawdziwa magia zaczyna się wtedy, kiedy znajdziemy sześć wielkich gałęzi porozrzucanych po mapie. Jeśli wszystkie je zbierzemy i zaniesiemy do uszkodzonej bobrzej tamy, wydarzy się coś wyjątkowego. Po odłożeniu ostatniego kawałka musimy udać się do najbliższej bezpiecznej strefy i przespać się. Następnego dnia tama będzie już w pełni odbudowana i tutaj większość z nas mogłaby pomyśleć, okej, fajny detal, koniec historii. Ale nie! Jeżeli użyjemy zmysłu przetrwania i zanurzymy się w wodzie tuż za tamą, odkryjemy tajemne przejście prowadzące do bardzo przyjemnej kryjówki. W jej wnętrzu czeka nas niespodzianka. Wystarczy położyć się na łóżku i przespać, a kiedy się obudzimy, oczom ukaże się on. Słynny na cały internet Bober.
Bobor, kurwa. Ja pierdolę, ale bydle.
A żeby było jeszcze lepiej, usłyszymy też charakterystyczny dźwięk, który stał się nieodłącznym elementem tego mema. Co dziwne, w polskiej wersji językowej tego mema nie wypowiada nasz rodzimy aktor grający Kyle'a, a natomiast aktor z wersji angielskiej. To moment, w którym Techland puszcza oczko nie tylko do nas Polaków, ale do całej społeczności, pokazując, że właśnie te detale w ich grach zawsze mają duszę i ten humor. A dodatkowo zdobywamy w sumie nawet spoko broń jednoręczną wraz z przepisem. Co mają wspólnego Kyle Crane i Kratos? Jeden jest bogiem, drugi swego rodzaju w sumie superbohaterem i obaj używają potężnych toporów. Rzekomo to Baron przetrzymywał Kyle'a przez trzynaście lat, ale wiecie co? Mam własną teorię. Kyle zatrzymał się na chwilę w Midgardzie, w domku Kratosa i trochę razem potrenowali. Dlaczego tak myślę? Bo Techland dorzucił nam coś, co idealnie pasuje do tego obrazu, a mianowicie ciupagę. Ta charakterystyczna góralska broń i symbol kultury Podhala została tutaj przedstawiona w naprawdę epickim stylu.
To nie jest zwykły toporek, to prawdziwy potężny oręż, który od razu przypomina pewną boską broń z innej słynnej serii. To oręż godny superbohatera, który od razu przywodzi na myśl boski Leviathan z God of War. Kiedy rzucisz ciupagę w przeciwnika, ta nie tylko zadaje ogromne obrażenia, ale też niczym topór Kratosa powraca do twojej dłoni. Co więcej, w momencie, gdy trafi wroga jako broń miotana, zużywa tylko jeden punkt wytrzymałości zamiast dwóch jak przy walce wręcz. To sprawia, że staje się jedną z najbardziej satysfakcjonujących, potężnych broni w całym Castor Woods. Oczywiście jest haczyk, ciupaga jest nienaprawialna, więc jej moc ma swoją cenę, ale żeby zbalansować tę decyzję, gra nagradza nas dodatkowo planami na stworzenie jej słabszej wersji. Te możemy zaś ulepszyć i modyfikować, dzięki czemu broń staje się nie tylko jednorazową atrakcją, ale też elementem naszego ekwipunku na dłużej. Ale z racji, że to jest gra Techlandu, no to wiecie, jak u nich bywa. W tej grze po restarcie świata odradzają się zarówno wrogowie, jak i część znajdziek. Tak samo jest z ciupagą. Odnalazłem ją już na początku przygody, ale z ciekawości wróciłem w to samo miejsce i była tam znowu, dokładnie dzisiaj. Także jeżeli boisz się, że utracisz ten oręż na zawsze, spokojnie możesz przyabuzować mechanikę, czego oczywiście nie polecam. Jeśli grałeś w pierwszy Dying Light, to pewnie pamiętasz jedną z najbardziej kultowych broni, miecz Excalibur, wbity w skałę nieopodal Haran, do której trzeba było przepłynąć. W The Beast Techland postanowił wrócić do tego motywu, ale w zupełnie nowej odsłonie. W całym Castor Woods znajdziesz kilka tajemniczych kamieni. Same w sobie wydają się zwykłymi znajdźkami, ale gdy zbierzesz wszystkie i zabierzesz je w konkretne miejsce na mapie i ulokujesz je w kształt pentagramu, właśnie wtedy dostaniesz szansę, by wyciągnąć legendarny miecz Excalibur. To oczywiście nawiązanie nie tylko do Dying Light jeden czy też dwa, ale też do samej legendy o królu Arturze i jego legendarnym Excaliburze. Wyciągnięcie ostrza ze skały nie jest tu proste. Sam spędziłem na tym trochę czasu, bo jednak trzeba pobiegać po mapie, a później trochę schodzi czasu na wyciągnięcie go z kamienia, ale to nie wiem, czy to był tylko może jakiś bug, nie wiem. Na pewno trzeba przyznać, że jest bardzo satysfakcjonującą znajdźką, gdyż jego design jest mega fajnie zrobiony, no i dodatkowo jest no w miarę silny. Pozostając w tematyce pierwszego Dying Light, w nim mogliśmy natrafić na różne gniazda zakażonych, ale jedno z nich szczególnie zapadło w pamięć, gdzie czekał na nas w sumie jumpscare. Niby nic wielkiego, ale to był moment, który budował klimat grozy i napięcia. W The Beast Techland postanowił wrócić do tego motywu, tylko że tym razem zrobił to na znacznie wyższym poziomie. A co mam na myśli? Podczas eksploracji Castor Woods możemy natrafić na zamknięte drzwi w tunelu drogowym. Gdy spróbujemy je otworzyć, zamiast zwykłego straszaka dostaniemy coś ciekawszego. A mianowicie nie tylko dostajemy w sumie jumpscare, ale też z tego legowiska wysypie się na nas horda przemieńców, które od razu rzucają się w pościg za nami. To moment, w którym nie ma miejsca na wahanie, trzeba uciekać albo podjąć desperacką walkę, której Raczej nie wygramy. Co ciekawe, część przemieńców pozostaje w tunelu po tym, jak uciekniemy i nawet w ciągu dnia potrafią tam zaskoczyć. To sprawia, że to miejsce nigdy nie jest w stu procentach bezpieczne, a atmosfera zaszczucia działa przyzwoicie. Trzeba przyznać, że to bardzo przyjemne nawiązanie do misji z Dying Light jeden. Kolejny detal to coś, co fani kultowych seriali z lat dziewięćdziesiątych od razu rozpoznają. W pewnym momencie, wspinając się na wysoki komin w Castor Woods, można natrafić na nietypowy przedmiot, a mianowicie paczkę nasion słonecznika Muldera. To oczywiście nawiązanie do Archiwum X i postaci agenta Foxa Muldera, granego przez Davida Duchownego. Dlaczego akurat słonecznik? No to ciekawy smaczek. W serialu Mulder często podjadał pestki słonecznika, a sama nazwa, że pochodzi z Fox Farm, jeszcze bardziej podkreśla kontekst. Ale nawiązanie nie kończy się na samym przedmiocie. Jeśli zbierzesz słonecznik, zmieni się ekran początkowy gry. Kyle zamiast siedzieć ponuro na metalowych schodach, zaczyna zajadać pestki, co od razu daje bardziej lekki, humorystyczny klimat. Trzeba jednak uważać, bo słonecznik zalicza się do kategorii przedmiotów wartościowych. To oznacza, że jeśli sprzedasz cały loot u handlarza, przypadkiem możesz się go pozbyć. Stety albo niestety, Techland przewidział tę sytuację chyba. Przedmiot pojawia się ponownie po restarcie gry, zawsze na szczycie tego samego komina. Tak jak ma miejsce w sumie z ciupagą i innymi przedmiotami. Zapewne niedługo to zmienią, bo jednak takie Infinity ciupagi, czy też no słonecznik, to takie no trochę haksy. Pozostając w tematyce kinowej, The Beast pełne jest subtelnych detali, które łatwo przeoczyć, a ten jest jednym z moich ulubionych. Podczas ekranu ładowania, a czasem także przy samym uruchamianiu gry, w prawym górnym rogu można dostrzec coś, co wygląda jak zwykłe bazgroły i śmieci na drewnianej tablicy albo starym blacie, bo w sumie nie jestem pewny, co mamy przed oczami z tego drewna. A jeśli jednak przyjrzymy się uważniej właśnie temu górnemu prawemu rogu, zauważymy odliczanie dni, zaznaczone typowymi więziennymi kreskami. Pod nimi widnieje prosty napis Days. To subtelne, ale bardzo czytelne nawiązanie do filmowego klasyka dwadzieścia osiem dni później. To właśnie tam motyw odliczania czasu izolacji i beznadziei stał się jednym z najważniejszych symboli apokalipsy zombie. To jeden z tych smaczków, które nie rzucają się w oczy od razu, ale kiedy już je zauważymy, trudno przejść obok obojętnie. Mały detal, który wzbogaca klimat i sprawia, że The Beast jeszcze mocniej łączy się z szerszą kulturą zombie. Kontynuując tematykę serialową jeszcze, tego nawiązania po prostu no nie mogło zabraknąć. Każdy fan zombie zna ten obrazek. Podwójne drzwi z napisem Don't Dead Open Inside. A nie, czekaj. Don't Open Dead Inside. To ikoniczna scena otwierająca pierwszy sezon The Walking Dead, która na zawsze wpisała się do popkultury. W The Beast podobny napis możemy spotkać w kilku miejscach. Pierwsza okazja pojawia się już w jednej z bezpiecznych kryjówek na obrzeżach miasta. Schodząc do piwnicy, trafimy na znajomy napis wymalowany wielkimi literami. Drugą lokację znajdziemy w Starym Mieście. Tam hasło widnieje na kawałku dykty w kuchni w opuszczonym budynku. Trzeba przyznać, że świetnie to Techlandowi wyszło puszczenie takiego oczka w stronę takich kultowych seriali, a także filmów. Jeszcze pozostając w sumie w magii kina. Zapewne już słyszeliście o tym, bo była to jedna z pierwszych rzeczy, które gracze odnaleźli, przemierzając Castor Woods. Mowa tutaj o czymś dla fanów świata J K Rowling, który w sumie jest małym łańcuszkiem sekretów, który Techland ukrył właśnie w Castor Woods. Niedaleko klasztoru, czyli jednej z pierwszych bezpiecznych stref, możemy trafić na wiadukt kolejowy, Stoi tam kilka pociągów, przy okazji warto zajrzeć do środka, bo ukryto tam naprawdę dobre bronie. Takie naprawdę warte zachodu, ale największy smaczek kryje się nieco obok. Na jednej ze ścian dostrzec można znajomy napis dziewięć i trzy czwarte. No, oczywiste nawiązanie do Harry'ego Pottera i pierwszej podróży na peron, który prowadził młodych czarodziejów do Hogwartu. I dokładnie tak jak w dziele J K Rowling, nie kończy się to na samym napisie. Jeśli podejdziesz i przejdziesz przez ścianę, wydarzy się coś zaskakującego. Ściana, tak jak w książkach i filmach, okaże się przejściem. Tym razem nie do Hogwartu, ale do kolejnej ukrytej ciekawostki. Jeśli udało ci się przejść przez magiczną ścianę peronu dziewięć i trzy czwarte, to właśnie trafiłeś do jednego z najbardziej nietypowych odniesień w całym The Beast. Za ścianą ukryto długi tunel, ale nie byle jaki. Całość zbudowana jest z charakterystycznych kwadratowych bloków, które od razu kojarzą się w sumie z jedną z najbardziej znanych gier w historii. A mowa tutaj o Minecrafcie. Mamy wybór. Można po prostu popatrzeć na to, albo wziąć się za robotę i zniszczyć wszystko. Tunel ten to jednocześnie mały labirynt, a jego ściany można zniszczyć dokładnie jak w Minecrafcie. I tutaj mała porada. Polecam faktycznie rozwalić ten labirynt, bo przejście przez tę sekcję prowadzi nas dalej, do następnego ukrytego smaczku, o którym swego czasu było głośno w całej Polsce. Kiedy pokonamy już minecraftowy tunel, trafiamy na kolejne ukryte miejsce, a tam czeka coś, co swego czasu rozpalało wyobraźnię całego kraju. A mowa tutaj o złotym pociągu. Pamiętasz, jak kilka lat temu w mediach co chwilę wracała historia o rzekomym pociągu pełnym skarbów, ukrytym gdzieś pod Wałbrzychem? No więc Techland postanowił puścić oko do tej legendy i wbudował ją w Castor Woods. Pociąg wygląda imponująco, bo jest lśniący, ciężki, aż chciałoby się do niego wejść i przylucić. Niestety tego nie możemy zrobić, ale za to przy nim znajdziemy sztabki złota, które nie tylko możemy zabrać, ale też używać jako nietypową broń miotaną w danym momencie. I finalnie mamy jedną z grubszych ciekawostek, smaczków czy też oczek puszczonych do fanów serii, a dokładniej do fanów dodatku do pierwszej części gry. Mowa tutaj o The Following. Podczas eksploracji Castor Woods można trafić na kilka takich interesujących smaczków, które bezpośrednio odnoszą się do tamtej historii. Mały spoiler fabularny jak coś. Pierwszy z nich to koszulka Jamie'ego z obozu wygnańców, znanych tutaj jako telepaci. Na jego ubraniu widnieje charakterystyczny napis Trust the Mother i symbol słońca, wyraźne nawiązanie do kultu, który czcili wyznawcy matki w The Following. Drugie odniesienie jest bardziej niepokojące. W jednym z budynków Starego Miasta trafiamy na grupę szkieletów budowlańców, zastygłych w dziwnych, wręcz groteskowych pozach, z narzędziami powbijanymi w ciała, ale prawdziwy smaczek kryje się w jednym z pokoi. Na ścianie namalowano krwią widnieje dziwny kształt postaci. Patrząc na niego, trudno nie skojarzyć go z zakończeniem The Following, kiedy Kyle Crane, już prawie przemieniony przez infekcję, idzie ku wyjściu, targany przez wizję swojej własnej mutacji. Ponadto w tym pokoju znajdują się jeszcze obrazki właśnie karty Tarota Słońca. To subtelne, ale mocne nawiązanie, które przypomina nam, że The Beast to nie tylko nowa historia, ale też część potężnego i wspaniałego uniwersum, gdzie echa dawnych wydarzeń wciąż odbijają się w teraźniejszości i nie tylko przez bohaterów, ale też przez to, co nas otacza.
Na koniec mam jeszcze coś, co można potraktować jako mały bonus. Castor Woods to nie tylko miejsce pełne sekretów, horroru i nawiązań do popkultury, to także świetna mapa pod jazdę wyczynową, serio. Podczas eksploracji możemy natknąć się na ukryty wyścig na czas, który odbywa się na rowerze. Tak, dobrze słyszeliście, w The Beast można przejechać się rowerem i choć trasa obejmuje tylko niewielki fragment lasu, to klimat i satysfakcja są ogromne. To taki żartobliwy smaczek od Techlandu, który pokazuje, że nawet w świecie pełnym zombie i grozy znajdzie się miejsce na trochę czystej frajdy. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeśli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i nie zapomnij podbić, bo no naprawdę pomaga to ogromnie w rozwoju kanału. Dodatkowo daj znać w komentarzu, które z tych sekretów już znałeś, a które były dla Ciebie totalnym zaskoczeniem. A może odkryłeś coś jeszcze, o czym ja nie wspomniałem. Chętnie poczytam i może zbierzemy to razem na kolejny odcinek. Zobaczymy. Ja w ogóle tak powoli już kończę swoją przygodę w The Beast. Myślę, że już jutro będzie koniec, więc niedługo na kanale pojawią się materiały poświęcone właśnie fabule, postaciom i innym aspektom tej cudownej wyprawy w Castor Woods. Nie zapłacili mi jak coś, to moje własne odczucie. Także no, dzięki, że dotrwałeś do tego momentu i jak zawsze trzymaj się, do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!